Cześć! Znowu robię konkurs, kto robi najlepszego loka. Zrobi. I zastanawiacie się, czemu jestem dziecinna. Mam głos tylko dziecięcy, bo zmieniłam sobie na YouTube dźwięk na dziecinny, bo nie chcę, żebyście poznali mój prawdziwy dźwięk. No, dlatego. Mam fajny dźwięk, ale nie chcę, żebyście go poznawali. No i dlatego, bo nie chcę. No bo ja nie chcę i chcę mieć dziecinny głos na YouTube. Pozdrawiam mojego chłopaka Emo Kubuś Serduszko. Dawajcie grafy. Mało mi zostało do levela 21 tysięcy. Emo Kubuś, jesteś taki ładny, 10. level. I tak właśnie wyglądasz. Tak właśnie wygląda. Chłopaczek taki słodziutki Olcia. Nie mów też. No, szybciej, bo chcę zobaczyć to Olcie. O, to jest mój chłopak. Piękny. Piękny, po prostu piękny. Piękny. I pokażę wam, jak ja wyglądam. Tak. Ja wyglądam tak. O, co mi napisała? Śliczność ciebie. Myślę, śliczność, mówię laska. Myślę, że miałaś 1000 właścicieli. Dziękuję. A to, no to chciałam pod kogoś przesunąć. Nie pokazuj tego, ja chcę to usunąć. Już mam siebie pokazaną. Niech mi nie piszą, że to net. No bo tam naprawdę, to ja mam głos dziecięcy, bo sobie zmieniłam. O, Agario. A co ma tu? O ja, ale... I no skasować to. Skasuj, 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 jo, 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 jo. Dobra, już skasuję.
To tylko tyle zdjęć. A to są moje pieski, takie słodkie. A to jest... To jest pies. <laughs> Ubrany chihuahua. A ja będę miała chihuahua albo Yorka na urodziny. Nie wiem. No to tyle na odcinek. Czekajcie na kolejny. Pa!